Dobry wieczór, kochane dzieci. Witam wszystkich serdecznie na kolejnym wieczorze bajkowym z cyklu Bajeczki u Aneczki. Witam również serdecznie naszego kolejnego wyjątkowego gościa, a jest nim pan Tytus Wojnowicz, polski muzyk.
Dobry wieczór, dobry wieczór, witajcie dzieci.
Właśnie, polski muzyk, wirtuoz oboju, który wykonuje różnorodną muzykę od klasycznej poprzez filmową aż do etnicznej, a w swojej muzyce utworom klasycznym nadaje wyjątkowe, nowoczesne brzmienie, łącząc elementy muzyki poważnej z popową. Jako ciekawostkę powiem Wam, drogie dzieci, że pan Tytus lekcje skrzypiec pobierał od 7 roku życia, a w wieku 15 lat zaczął grać na oboju. Dlatego tak teraz wyśmienicie pan Tytus gra. Kochane dzieci, to tak w skrócie, także zapraszam Was do słuchania. Zaczynamy, panie Tytusie.
Bardzo proszę.
Jan Brzechwa, Smok. Na Wawelu, proszę pana, mieszkał smok, co zawsze z rana zjadał prosie lub barana. Przy obiedzie smok połykał 4 kury lub indyka, nadto krowę albo byka. Nagle raz przy wielkim piątku krzyknął.
Coś tu nie w porządku.
Poczuł wielki ból w żołądku. Potem spuchła mu wątroba, 2 migdały, płuca oba, jak choroba to choroba. Smok pomyślał.
Proszę, proszę, nie mam zdrowia za 2 grosze. Czas już zostać mi Jaroszem.
I smok biedny od tej pory, by oczyścić krew i pory, jadał marchew, jadał pory, groch, selery i kapustę, wszystko z wody i nie tłuste, żeby kiszki były puste. Tak za roczkiem mijał roczek. Smok nasz stał się jak wymoczek. Wprost nie smok, lecz zwykły smoczek. Odkąd każda mądra niania dziecku daje go do ssania. I kolejny wierszyk. Jan Brzechwa, Koziołeczek. Posłał kozioł koziołeczka po bułeczki do miasteczka. Koziołeczek ruszył w drogę, wtem się natknął na stonogę. Zadrżał z trwogi, no i w nogi. Gaik, steczka, mostek, rzeczka, a tam czekał ojciec srogi i ukarał koziołeczka.
Taki tchórz, taki tchórz. Ledwo wyszedł, wrócił już. Ładne rzeczy, ładne rzeczy.
A koziołek tylko beczy.
Jak nie uciec, ojcze drogi? Przecież sam rozumiesz to, ja mam tylko 4 nogi, a stonoga ma ich 100.
Posłał kozioł koziołeczka do miasteczka po ciasteczka. Koziołeczek mknie raz, dwa, trzy. Nagle staje, nagle patrzy. Chustka wisi na parkanie. Koziołeczek tedy w nogi i znów dostał w domu lanie, bo był ojciec bardzo srogi.
Taki tchórz, taki tchórz, ledwo wyszedł, wrócił już. Ładne rzeczy, ładne rzeczy.
A koziołek tylko beczy.
Jak nie uciec, ojcze drogi, czyż jest słuszna kara twa? Chustka ma wszak 4 rogi, a ja mam zaledwie 2.
Pięknie. I przechodzimy do ostatniego wierszyka, a jest nim wiersz pod tytułem Paweł i Gaweł Aleksandra Fredro. Paweł i Gaweł. W jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając między stoły stołki. Gonił, uciekał, wywracał koziołki. Strzelał i trąbił i krzyczał do znoju. Znosił to Paweł, nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze.
Zmiłuj się, wać pan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą.
A na to Gaweł.
Wolnoć Tomku w swoim domku.
Cóż było mówić? Paweł ani pisnął. Wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk puk, zamknięto? Spogląda przez dziurę i widzi, cóż tam cały pokój w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na komodzie.
Co wać pan robisz? Ryby sobie łowię. Ależ mos panie mnie kapie po głowie.
A Paweł na to.
Wolnoć Tomku w swoim domu.
Z tej powiastki morał w tym sposobie, jak ty komu, tak on tobie. I to już był ostatni wierszyk, kochane dzieci, ale zanim się pożegnamy, pan Tytus przygotował dla was niespodziankę. Proszę, oddaję głos.
Tak, kochane dzieci, no ponieważ jestem muzykiem, to siłą rzeczy powinienem coś zagrać. Ten mój instrument wybitnie lubi być w towarzystwie innych instrumentów, ale dzisiaj nie mam takiego towarzystwa, więc zagram taki dosyć specyficzny utwór, w którym jakby wszystkie elementy są zawarte w tym jednym głosie. Natomiast ogólnie polecam Wam bycie muzykiem aktywnym, bo wszyscy słuchają muzyki, pewnie towarzyszy wam muzyka wszędzie, w szkole, w autobusie, w sklepie, ale ona jest odbierana biernie. Natomiast bardzo przyjemnie jest samemu wydobywać dźwięki, hałasować. <clears throat> Ja jako dziecko bardzo lubiłem hałasować, stukając tam pokrywkami, innymi narzędziami, z czego mój tata wywnioskował, że być może mam takie zainteresowania muzyczne i faktycznie tak jest, więc wszystkie dzieci lubią hałasować i to jest właśnie bardzo dobry początek do tego, żeby zostać muzykiem. Poza tym, jak się umie trochę grać, a jeszcze nie daj Boże śpiewać, to nawet nie będąc bardzo urodziwym czy smukłym i pięknym, można zainteresować płeć przeciwną i zrobić duże wrażenie. Także się przydaje w różnych elementach naszego życia muzyka i w różnej formie. Dobrze, ale żeby nie zagadywać, tu mam swój instrument. To jest to, co słyszeliście, to jest taki pisk, który wydaje taki oto mały element, to jest stroik do oboju. Teraz ja go włożę, bo bez tego właściwie ten instrument nie gra. No i zagramy jakiś fragment taki sympatyczny, optymistyczny.
No. To był taki fragment z utworu Georga Philippa Telemanna na obój solo.
Pięknie. Panie Tytusie, z całego serca chciałabym podziękować za świetny występ, poświęcony czas i wielkie serce dla dzieci, a przede wszystkim pogratulować tak wielkiego talentu. Muzyka, którą pan
Talent to nam daje natura, czy Pan Bóg, czy jakiś inny, w każdym razie ważniejszy od nas, a my musimy tylko się po niego schylić, no i coś z nim zrobić.
Tak, dokładnie, dokładnie tak jak pan mówi. Także świetnie. Dziękuję jeszcze raz za przemiłe spotkanie. Mam nadzieję, że to nie ostatnie nasze spotkanie.
No, bardzo chętnie. Także, kochane dzieci, śpijcie dobrze i słuchajcie muzyki, a nawet same grajcie też, jeżeli macie okazję tylko.
Dokładnie. A już za tydzień, drogie dzieci, jak będzie pogoda, bajeczka kolejna będzie w wyjątkowej scenerii, gdzie poznacie dwóch gości specjalnych. Jednego znacie na pewno bardzo dobrze, ale <clears throat> jeśli chodzi o drugiego gościa, to może być ktoś dla Was zupełnie nowy. Także dziękuję serdecznie jeszcze raz, panie Tytusie.
Dziękuję. Dziękuję, do zobaczenia. Do widzenia.
Życzę miłego wieczoru, drogie dzieci, kolorowych snów i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!